Na progu twego domu ktoś oddaje mocz, dziedzinę twoją ma za szalet. Do okien ci zagląda stale dzień i noc, ty z tego drwisz, Sowizdrzale!
Przecież wiem, kto robi mi to, bym bał się, wściekał się na zło, aż strawię czas swój na bezsilny lęk i boje. Ja wolę skok przez blask i mrok, na tyczce drwin bez zbędnych zwłok, nad każdym błotem śmignąć i nad każdym gnojem. Niech patrzy drań, co łatwych pań ma w bród, za kilka śliskich zdań, jak żyją ci, co się nie mają czego wstydzić. Judasza spłosz, a on za grosz zmyśli, czego nie widział wprost, czego się nie da zniszczyć, z tego trzeba szydzić.
Bezkarnie biały dzień szaleje wściekły pies i mądrość też ugrzęzła w szale. Mądrością dzisiaj wściekły śmiech nieśmiałych łez, a ty szalejesz, Sowizdrzale!
Jest śmiech i śmiech, jak dar, jak grzech, a ja się będę śmiał za trzech z wściekłego psa, co kąsa wokół, zanim zdechnie. Lecz jest i łza, i nad nią ja nie parsknę, póki boleść trwa i pierwszy walnę w pysk, co przy niej się uśmiechnie. Lub zaleje się po chamsku, w uczcie ślepców wezmę udział i jak pijak dam się zamknąć pierwszej lepszej budzie. Lub zatoczę się w ramiona sine wyprzedane do cna, skoro ma być opłacona moja miłość nocna. Lub zadławię się na amen myślą, która nic nie sprawi, aż mi w końcu pozostanie codzienna nienawiść.
Na linie tańczysz już podciętej z obu stron, nad tłumem uskrzydlony w chwale. Ty spadniesz, zginiesz i nie zabrzmi nigdy dzwon nad twoją gwiazdą, Sowizdrzale!
Gonimy czas, czas goni nas, chłoszcze po piętach raz po raz i nie nadzieja każe pozbyć się wytchnienia. Wśród drzew i chat, od lat, od lat, gna ludzi niewidzialny bat i lęk przed snem, bo w czasie snu bat rytm swój zmienia. Więc choćbym chciał, nie będę spał, tańcem i śpiewem będę rwał do góry dusze poduszone własnym ściskiem. Stąd widzę, gdzie szukają mnie i w całym świecie czuję się jak brzdąc w kołysce, gdy go ręce pieszczą bliskie.
Wyzywasz ciągle tych, co w złotych tronach tkwią, cudownych nie zna świat ocaleń. Za dokuczliwość może stracić głowę swą, drugiej nie znajdziesz, Sowizdrzale!
Mój los to głos, mój głos to stos, stos do lepszego świata most. Nie moja sprawa szukać dla mnie nowej głowy. Dopóki trwa bandycka gra, ta, którą mam, niech drwi i łka, dopóki nie pojawi się Sowizdrzał nowy. Już mi płomień twarz osmalił, już się zbiera gwar na gawieć, już się inkwizytor chwali, paląc ku poprawie. Już do domu dymem wracam, szarpię drzwiami zhańbionymi, matka ściera łzy przy pracy, bo jej w oczy dymi. Już i popiół wygasł w chłodzie, ale nisko wymieciono. Krąży plotka po narodzie, że heretyk spłonął.